Moja przygoda z piłką zaczęła się w Nowym Sączu, w klubie Sandecja. Kiedy miałem 7 lat, rozpocząłem treningi pod okiem trenera świętej pamięci już Szpigla, któremu bardzo wiele zawdzięczam. Później przejął mnie trener Świerat, który też wpoił mi wiele zasad piłkarstwa. Na pewno bardzo mile wspominam te czasy, bo jest do czego wracać, prawda? Gdzieś tam sentyment pozostaje do tego miejsca. Na pewno radość. Pierwsze, co to mi przyszło do głowy, by się cieszyć, by cieszyć się z tej bramki z kolegami. Później w szatni troszkę takie niedowierzanie, że to ja strzeliłem tą bramkę, aczkolwiek niedosyt, bo miałem też drugą sytuację, którą mogłem wykorzystać. Niestety nie skończyłem tego tak, jak sobie wymyśliłem. Strzeliłem tą bramkę pierwszą, troszkę mi się, można powiedzieć, tak się mówi, rozluźniło. No i chciałem w jakiś niekonwencjonalny sposób to zakończyć. No a mogłem właśnie po prostu na siłę uderzyć, nie pytając o nic, tylko w bok którejś i byłaby bramka, nie? <laughs> Ale i tak obraz pozostał fantastyczny, no bo wygraliśmy 2-1 z Górnikiem po mojej bramce, także z tego się bardzo cieszę. No jest kilka takich miejsc, do których codziennie, znaczy codziennie może nie, ale <laughs> co jakiś czas się udaje. Bardzo lubimy chodzić z dziewczyną na przykład do parku, tylko kurczę, nie wiem jak się nazywa. No, Park Chopina, o właśnie, tam jest bardzo, koło Palmiarni, tam jest bardzo ładnie. Co jeszcze? No, do Forum, wiadomo, na kawkę, <laughs> do Mont Blanc. No i tak to tak. No do rynku raczej, usiąść sobie właśnie z kolegami na obiad po treningach czy coś, także rynek to też jest takie fajne miejsce w Gliwicach. Tak, utrzymuję. Z Damianem jestem w stałym kontakcie, nawet mieszkam w mieszkaniu, w którym on wcześniej tutaj mieszkał w Gliwicach. Także jesteśmy w stałym kontakcie, tam rozmawiamy, piszemy. A z Rudim tak może przez portale społecznościowe to nie, bo wiadomo, Rudi jest troszkę starszy ode mnie i nawet nie wiem, czy tam gdzieś się udziela, ale gdy mam okazję, tam wracam do Nowego Sącza, to jak się z nim spotkam, to zawsze zamienimy kilka zdań, kilka słów, także staram się jakoś utrzymywać te kontakty. Na pewno z kolegami z byłego klubu też jestem w dobrych relacjach, także tak to wygląda.
Ulubiony klub to Real Madryt. Od momentu, gdy przyszedł do niego Ronaldo, ale ten z Brazylii, bo to był mój taki ulubiony piłkarz. No, teraz już zakończył karierę, ale zawsze podobał mi się jego styl, ta szybkość, wykończenie akcji i technika naprawdę na wielkim poziomie. No i właśnie od tamtego momentu zacząłem kibicować Realowi i tak to się już ciągnie od pewnego momentu i zawsze będę kibicował Realowi, tak mi się wydaje. Myślę, że nie jestem jakimś takim sezonowcem, że przerzucę się na Barcelonę za chwilę czy coś, <laughs> także nic z tych rzeczy. Ja gram, gdzie trener mnie postawi, tak, ale ja osobiście wydaje mi się, że lepiej się czuję gdzieś na boku pomocy, bliżej ataku, bliżej bramki, bo wiadomo, mam taką chęć strzelania tych bramek, pokazywania się zawodnikom z przodu, uderzania na bramkę, także myślę, że właśnie bok pomocy gdzieś wyżej raczej, bo chociaż gdyby trener ustawił mnie na prawej obronie, to pewnie też bym tam zagrał, wiadomo, tam kilka sparingów grałem, w lidze też kilka meczy zdarzyło się, że zagrałem i na lewej, i na prawej obronie, także gdyby trener na mnie postawił, no to oczywiście zagrałbym na obronie też. W zadaniach defensywnych wiadomo, jest troszkę ciężej, bo całe życie grałem z przodu, atakowałem i ciężko mi było się przestawić przede wszystkim na tą obronę jako, żeby bronić, że jestem tym właśnie jednym z ostatnich zawodników, którzy są bliżej bramki, prawda, bo grając na pomocy masz tą świadomość, że ktoś jeszcze z tyłu jest za tobą, że ci pomoże, a no, grając na obronie, no masz tylko bramkarza za swoimi plecami, ewentualnie stopera, także jest to wielka odpowiedzialność, no i można powiedzieć, że no w meczach ligowych jakoś sobie tam radziłem, wiadomo, nic żadnego błędu za wielkiego nie popełniłem, ale w sparingach wiem, że przed tą rundą akurat było kilka takich momentów, gdzie no wychodziła brak mojej takiego zaangażowania defensywnego, tak można powiedzieć. No i możliwe dlatego, że możliwe też dlatego, że trenerzy zdecydowali się właśnie, że będę występował jednak na boku pomocy, a nie na obronie.